Halo, halo, dzień dobry. Witam wszystkich w kolejnym odcinku Alicja w Krainie Ogrodów. Mamy czwartek, Wielki Czwartek, czyli jest osiemnastego kwietnia i zaczynamy naszą, co, nasze cotygodniowe spotkanie. Z takich ważnych rzeczy, o których chciałam Wam powiedzieć, no to, że już u nas wiosna w pełni, a magnolie, te pąki już mają takie nabrzmiałe, w ogóle to jest mój taki jeden z ulubionych momentów wiosennych, kiedy one się otwierają. Niestety mieliśmy dosyć chłodną noc, jedną, na szczęście w sumie, tak, niestety, no bo było chłodno, ale na szczęście e, nie było aż tak źle jak w innych regionach. Trochę dostały, trochę są takie zbrązowiałe, ale dostały pąki tych kwiatów, które już miały się otworzyć. Natomiast wiele z nich było jeszcze takich skulonych i mamy nadzieję, że no, one pięknie nam zakwitną. Robi się coraz cieplej i to jest super. Coraz więcej rzeczy się pojawia, podziwiamy je, chodzimy sobie po ogrodzie i naprawdę jest bardzo, bardzo przyjemnie. Nasza wiśnia Koyu no Mai, to już Wam mówiłam, że ona jest już cała w kwiecie, już się nawet troszeczkę osypuje, a Kikushidare Zakura dopiero zakwitnie, więc te pąki są z dnia na dzień też coraz bardziej, coraz bardziej nabrzmiałe. No i to, to bardzo cieszy, bo zapowiada coraz cieplejsze i też dłuższe dni, prawda, i, i możemy się cieszyć. Słuchajcie, nie wiem, czy widzieliście ostatnio na Instagramie, jak wrzuciłam zdjęcie takiego na prędce zrobionego bukietu z kwiatów cebulowych, z narcyzów i z tulipanów. I, i naprawdę polecam Wam, żeby mieć chociaż jedną grządkę albo w jednym miejscu posadzić sobie takie kwiaty cebulowe jesienią. Narcyzy są bardzo, to są najprostsze chyba w uprawie te yy, wielkocebulowe kwiaty, no bo te drobnocebulowe to ja już Wam wiele razy polecałam i mówiłam, że super są, czyli na przykład przebiśniegi, krokusy mogą wiele lat rosnąć i nie trzeba się nimi yy, przejmować. Natomiast już na przykład z tulipanami nie jest to taka oczywista sprawa i tulipany y, mają tendencję do schodzenia coraz niżej w głąb y, ziemi y, i trzeba je co, co parę lat, przynajmniej, przynajmniej co, y, teoretycznie mówi się, że co roku. Y, tacy prawdziwi, wytrawni ogrodnicy, którzy robią kompozycje, to w ogóle y, traktują tulipany jako jednoroczne i po prostu sadzą i po przekwitnieniu wykopują i wyrzucają. Takie cebole można wykopać, przechować, zasuszyć, ale to dopiero jak liście już zaschną, prawda, żeby się cebula wzmocniła. Przetrzymać przez lato w jakimś przewiewnym miejscu i jesienią posadzić. Ale te stare odmiany tulipanów, one są całkiem niezłe, całkiem wytrzymałe i one bardzo długo mogą być, nawet cztery lata mogą być w gruncie. I my właśnie takie sadzimy.
Jeżeli chodzi o tulipany wielkokwiatowe, bo mamy jeszcze tulipany botaniczne, takie o mniejszych cebulkach i one się osiągają oczywiście też mniejsze rozmiary. One kwitną troszeczkę później. I w ogóle ich jest, jest ileś gatunków i też je bardzo Wam polecam, ale dzisiaj chciałam powiedzieć o tych, które ewidentnie, że tak powiem, nadają się do bukietów, czyli właśnie te nasze narcyzy. I tutaj też możecie ileś gatunków sobie podobierać. Bardzo są różnorodne, niesamowicie teraz te trąbki mają takie pełne, pozaginane, pojedyncze, płatki pojedyncze, pełne. Jest późno kwitnący Narcissus poeticus, który jest jednym z moich ulubionych i jeszcze na dodatek pachnie kwiatów wiosennych, także naprawdę macie pole do popisu. A dlaczego to jest, dlaczego Wam polecam? Bo za darmo macie piękne bukiety, i które cieszą, i które wprowadzają wiosnę i dają Wam radość i w sumie to jest tak wielka przyjemność wyjść do ogrodu i uciąć sobie po prostu które, cokolwiek i wstawić to do bukietu i cieszyć się tymi kwiatami również w domu. To daje taką radość i satysfakcję, że naprawdę warto nawet w tym celu właśnie parę roślin uprawiać. I jakby idąc na fali tego tematu, ja Wam obiecałam, że dzisiaj będę mówić o kwiatach jednorocznych. I słuchajcie, to jest tak. Kwiaty jednoroczne są świetnymi roślinami dla osób początkujących, ale najczęściej osoby początkujące boją się je wysiewać, bo im się to wydaje po prostu skomplikowane. Yy, łatwiej jest iść i kupić roślinę już żywą wsadzo- w doniczce i posadzić ją i się widzi, co się ma i w ogóle ona rośnie. A Wam się bardzo często wydaje, że posianie kwiatów jednorocznych to jest jakaś w ogóle filozofia, że to na pewno nie wyjdzie, że to jest jakaś wyższa szkoła jazdy, a jest wręcz odwrotnie. A dlaczego Wam tak polecam te kwiaty jednoroczne? Bo one kwitną bardzo długo, niezawodnie, że tak powiem. Bardzo często w ogóle nie chorują na nic, yy, są odporne. Przede wszystkim są odporne na suszę, czyli w ogóle na takie błędy, jakiekolwiek błędy w uprawie. Nie są wybredne co do, mm, nie są wybredne co do stanowiska, w sensie podłoża najczęściej. I dają satysfakcję i dają też dużą masę, dużą ilość kwiatów i bardzo wiele z nich też również można ścinać do wazonów, więc, albo zasuszać na przykład, więc one po prostu są bardzo uniwersalne. I fakt, często o kwiatach jednorocznych mówi się w, tak, w takim kontekście, że trzeba zrobić rozsadę, ale to nie jest warunek konieczny. Rozsada jest, robimy ją wtedy, żeby niektóre gatunki wymagają, no to okej, to po prostu za, po takie nie sięgajcie, ale y, rozsada ma na celu jakby przyspieszyć efekt tego kwitnienia i y, robią ją osoby, które po prostu mają miejsce i mają warunki. Rozsadę, tak jak już Wam kiedyś mówiłam, możecie też kupić y, na targach albo w jakichś takich ogrodniczych punktach, więc y, też nie musicie się tym przejmować, ale bardzo wiele kwiatów jednorocznych Bez problemu uda się, kiedy je wysiejecie do gruntu i macie do wyboru szalone kolory i szalone mieszanki i bardzo mm, możecie naprawdę sprawić, że ten wasz ogród wybuchnie po prostu kolorami i, e, i będziecie zachwyceni, ale jak na przykład ktoś ma bardziej mm, taki nowoczesny styl preferuje, to nic nie, nie stoi na przeszkodzie, żeby kupił stonowane barwy, na przykład białe, niebieskie i oszczędnie właśnie tym kolorem operował, tak żeby po prostu dopasować się do każdego typu ogrodu, nie? Na przykład jak ktoś ma głównie iglaki i krzewy i nie chce sobie robić takiego typowego wiejskiego, że tak powiem, ogródka, no to może sobie białe kosmosy na przykład posadzić czy wysiać, które będą przez praktycznie całe lato do, ożywiać tą zieleń bielą, ale to będzie dalej taki bardzo elegancki, że tak powiem, efekt. Ja akurat lubię tą mnogość kolorów i to szaleństwo, ale no to, to jest kwestia gustu, więc słuchajcie, nie bójcie się siać. Cynie są bardzo wdzięczne. Kosmos podwójnie pierzasty, jest też taki kosmos siarkowy, on jest pomarańczowy, też świetny efekt i naprawdę dzięki temu wasz... Co w ogóle dają tą, te kwiaty jednoroczne? One dają taką dużą masę, tam one bardzo szybko rosną i bardzo obficie kwitną. I one to mają zakodowane w naturze, bo dlaczego? One są jednoroczne, czyli one muszą urosnąć w jednym roku, zakwitnąć i wydać nasiona. Inne rośliny mają na to dużo więcej czasu, prawda? Bo byliny niektóre dopiero po trzech latach na przykład kwitną i wydają, powiedzmy, nasiona, czyli one w genach mają, że nie muszą się tak spieszyć, a te jednoroczne wręcz odwrotnie muszą. I nawet jeżeli wysiewacie kwiaty jednoroczne, które w innych warunkach, że tak powiem, pogodowych, yy, byłyby wieloletnie, to one i tak ze względu na, powiedzmy, klimat, z jakiego pochodzą, tak, czyli na przykład bardzo gorący. Zadzwonił telefon. <laughs> Czekajcie, wyciszę. Zapomniałam sobie wyciszyć. O, dobra, teraz już nam nikt nie będzie przeszkadzał. Yy, I wracając do tematu, one po prostu muszą się spieszyć, tak? Bo są tak yy, niekorzystne warunki yy, panują latem w tych regionach, z których one pochodzą, że one i tak by prawdopodobnie nie przeżyły albo by zaschły, tak? I one muszą szybko wydać nasiona. Więc yy, tak jak Wam mówiłam, kosmosy, cynie, to są takie klasyki, że tak powiem. Aksamitki. Aksamitki, no... Yy, nie każdy lubi zapach i one mają takiego dużego wroga, <laughs> że tak powiem, ślimaki. I czasami te wysiewy prosto do gruntu po prostu się nie udają ze względu właśnie na, na te ataki ślimaków. Ale y, warto próbować eksperymentować, prawda? Też właśnie można pos- y, kupić po prostu gotową rozsadę. Y, także y, i bardzo ważna sprawa jeszcze, y, one świetnie wypełniają taką lukę pomiędzy... Y, jest przerwa w kwitnieniu. Mamy wiosenne kwiaty, które kwitną bardzo obficie, tak, byliny. I później mamy byliny późnego lata, ale w trakcie często w ogrodzie bywa tak, tak czerwiec, lipiec potrafi być tak yy, no nie tak kolorowo. I one, jeżeli odpowiednio wcześnie je właśnie wysiejecie, te, szczególnie na te z rozsady uprawiane kwiaty jednoroczne, one właśnie w tym momencie zaczynają kwitnąć i one zapełniają tą lukę. Także naprawdę polecam i one naprawdę są proste. Słuchajcie, nie musicie tutaj ani celować w podłoże odpowiednie, ani y, y, jakoś dobierać super stanowiska, więc w tej chwili macie potąd różnych y, nasionek kupicie w każdym dowolnym sklepie i słuchaj, po prostu spróbujcie, bo to jest tak tanie, to nic nie kosztuje. Po prostu weźcie tą paczuszkę z tymi nasionami, przeczytajcie tam, czy ona słońce, czy półcień, y, i po prostu rozsypcie te nasiona, zagrabcie je lekko, zaznaczcie patykami, że tu powinno coś wyjść, podlejcie i po prostu czekajcie i zobaczycie, to jest taka radość, jak się coś zaczyna pokazywać i na początku człowiek myśli, o Jezu, to jest takie małe, to na pewno nigdy nie zakwitnie. A te kwiaty jednoroczne tak zasuwają, bo one właśnie mają ten imperatyw, żeby jak najszybciej wydać te nasiona. Jeszcze też wiele z nich, jeżeli będziecie ogławiać, czyli usuwać te przekwitnięte kwiatostany, to one będą kwitły jeszcze dłużej, jeszcze dłużej. Jak pojawią się już te siewki, to możecie po prostu je polać troszeczkę nawozem, wzmocnić, dać im takiego kopa, ale to nie jest konieczne. Także to jest moje przesłanie na dzisiaj. Siejcie kwiaty jednoroczne, nawet niektóre takie niższe możecie wysiać do skrzynek. Nie siejcie zbyt gęsto, albo jeżeli wy nie wiecie, co to znaczy często zbyt gęsto, to więc po prostu jeżeli one już skiełkują i zobaczycie, że jest bardzo dużo drobnych siewek, to zróbcie tak zwaną przerywkę, czyli te słabsze, mniejsze poprzerywajcie, a po co? Żeby te rośliny, te silniejsze siewki miały możliwość się rozwinąć i żeby one naprawdę wydały dorodne kwiaty. I to tyle, to jest żadna filozofia. Także z tym wiosennym przesłaniem życzę Wam udanych siewów, udanych eksperymentów, a satysfakcja płynąca z właśnie takiego bujnego kwiecia, które Wam się wysypie latem, no to będzie, myślę, olbrzymia. Także nie bójcie się i do dzieła. Serdecznie Was pozdrawiam. Życzę Wam zdrowych, spokojnych świąt, rodzinnych, pełnych tradycji, ale też odpoczynku, bo nie zawsze wypełnienie, jak już tak powiem, wszystkich warunków, <laughs> które narzucają nam tradycja, da nam ukojenie i spokój, a to jest najważniejsze tak naprawdę w świętach, nie? Rodzinny czas, więc tego Wam życzę, żeby pogoda nam się utrzymała, spacerujcie dużo, podziwiajcie przyrodę, obserwujcie ją i cieszcie się nią. Wszystkiego dobrego, zdrowych, spokojnych świąt. Pa, pa, do zobaczenia.